Cześć, z tej strony Kebo1ek, a to drugi odcinek z, no, sezonu trzeciego, rozdziału drugiego. Trzeciego już. Kurde, myli mi się. No i, no, to jest reakcja na sezon. Tak jak z tamtego odcinka wiecie, to e, nagrałem to tak późno, ponieważ nie miałem internetu. Ze mną jest Neo.
Siema.
No i lecimy do gierki. Okej, widzowie, lecimy już busem i co to w ogóle jest za bus? Ej, koks jest. A patrzymy na mapę i kurde, jaki duży obszar się zmienił. Co, to gdzie lecimy?
No to, no to kolorowe.
Dobra.
O, widzę już.
O kurde.
A, a patrz, co jest na tym. Na grocie.
Widzę właśnie.
Co jest?
Tylko szkoda, że spadki F P S-ów do dwudziestu mam. <laughs> Przez to, że nagrywam i nowy sezon. Kurde, na pewno na nie lecimy, bo tu dużo osób jest. Se, dawaj na ten domek może.
Dawaj tu, dawaj tu, no.
Musimy tylko szybko broń znaleźć, pamiętaj. Nie teraz.
Aha.
Aha.
Chłop ma P M a to.
No ta. Trafić go nie umiem. Ale lagi mam. A.
Dobra.
No to idziemy do następnej gry. Tutaj też nie ma już tego. Ej, tu to całe wyrwało. Tu woda, widzisz?
A rzeczywiście. No.
Dobra, widzę. Oho, tutaj cała forteca się zapadła.
Nowa snajperka.
Jak nowa snajperka, co?
I nowy P M. Aha, mam dwa nowe itemy.
Dobra, typy słyszę, że tu wylądowali.
Ja też. Ale ich nie widzę.
Oho, nowa pompa.
Serio?
Ta.
Wszystko nowe. Tam jest typ.
Ta, a dobra, nie warto w niego ten.
Dostał czterdzieści osiem. A snajperka jest Kijowa.
Ty to poka... Pok up, da, rzucisz tą snajperkę?
Ta.
Kurde, chcę... Oho! Uwaga, bo strzy...
Aha, jakaś no in...
Minus siedemdziesiąt osiem, dziewięć.
Dobrze.
Okej, ale no właśnie, tu... Tutaj.
Gdzie jest ten chłop?
Tu. Dobra, białe ma. Aha, dostałem. Super.
Dead?
Nice, tylko on tam gdzieś na daleko jest. Ej, nowy karabin.
Gdzie?
No mam tu. Kurde, jak strzela?
Oho.
Aha. A to jest, ty też masz ten karabin. Okej, no ty...
To jest P M chyba.
Nie, karabin szturmowy młot się nazywa.
Aha. A co to jest? Jakieś kwiatki?
Ty, co to jest? Jakiś Leo. Ej, ciekawe, czy jak to zniszczymy, to ten gracz zginie.
Nie było, my już go zabiliśmy.
A.
Chyba.
Ej, co to? Czekaj!
Nie wiem.
No kurde, mogliśmy z tego jakieś owocki zabrać czy coś. Plecy masz. My. I kulka tam jest. E, minus pięćdziesiąt, e, sto, sorry.
Dobra, jedziemy. Oho! Mam zero.
Nie no, jakie to, ta, jaka ta pompa jest fatalna.
No tak, plus jeden.
Okej, widzowie, lecimy do następnej gry, bo nie obczałem tej pompy. Ty, co to? Ej, ale tu fajnie. Ty, to jakiś wir czy coś, nie wiem. Ale tu te pozostałości po zderzaczu. Na pewno są jeszcze metalowe ściany w tym sezonie.
Ale to jest fajne, co jest?
Co? To jakaś imprezka.
Tutaj P M.
Oho.
A, to trzeba podwójnie się reloaduje.
Ej, typek, typek, typek.
Gdzie?
Mam, mam, mam koło siebie.
Dobra. Chyba gdzie ty jesteś? A.
No nie, przejechał mnie, P M stary jest. No, no i tyle.
Masz.
Gamiki.
Sorry, Kebo1ek.
No tam. Dobra, tylko idźmy szybko o cel.
Tak.
No bo on miał P M-a tego starego, a ja jeden co miałem to pistolet i nowy karabin.
Już idę.
Teraz to już się nikt tu, no chyba, że świetliki rzuci, no to po tobie.
A tam. O, tu jakiś kamień.
Eee, to daj do tego kamienia w sumie.
Okej. Czekaj. O, dziki chyba powróciły. Tak.
Co jest? Co jest? Kamień!
Jo.
Kamień niczym z Indiana Jonesa se leci.
Oho.
Pa, odbijać go można.
Co? Nie mam tam kampi.
E, minus sto ma.
Okej. Ten ma zero. Dostał minus sześćdziesiąt sześć. Ten to ma zero.
Uwaga, bo tam... Do ciebie, no, to może doje-, dojeżdżamy.
No. A!
No! Aha.
Co za męderstwo.
Białe mam. No i ginę chyba. Mam siedemnaście H P. Bo nie wiem, jak mnie trafi.
Czekaj, dawaj, dawaj.
Nie. Nie. Ta, ta na, ta na pompa strzela tak podwójnie. A tamten idzie pomóc twojemu koledze. Dobi. Nice!
Jo! Oho. No kolejny tryhard.
Kurde, mało potek w tym sezonie.
Już mnie ktoś trafi.
Dużo ma mgiełki, mało płotek.
Dobra, patrz jakie hook life.
Hm.
<laughs> Łatwo z nim. No.
Ajajaj. Jasne miejsce.
Sorry, ale to nie było szans.
Dobra, dobra. Zasiądź... Co jest? Ej, chwyć życie za rogi, wskocz na wilka lub dzika i ruszaj dziko polo...
Tak.
polować na konkurencję.
Oho.
Ty co, będzie moż... można ujeżdżać dziki i wilki? Ej, no ciekawie się zapowiada. Chyba. I w ogóle zobaczyłem mój namiot. Ej, itemy z namiotu się zrestartowały.
Serio?
W poprzednim sezonie tak nie było, że itemy z tamtego sezonu zostawały. A teraz już nie ma.
Aha. Jak go oswoić?
Nie wiem, może po prostu da się na niego wejść. Nie, nie da się.
Nie, on, on nie bije.
Da się!
Jak?
No normalnie, na niego wskoczyłem. <laughs> Elo widzowie. Tylko szkoda, że mnie...
No jak?
No wskoczyłem, albo nie wiem, po prostu. I na, mam rękę do zwierząt.
A ja mam. O, skoczyłem. Dobra.
O.
A, dostałem snajpę. Nie walcz z nim. Nie warto.
Warto.
No. Idę do ciebie.
Leży.
Wbijam na high ground.
Nie ma typa.
Typ. Tutaj też.
Tu są typy. Jeden jest tak obijany.
Dead. Aha. Mam mnie, mam mnie, mam mnie. Chodź mi pomóc może. No chodź mi pomóc! No. Nice.
Ej! On miał mitycznego tego. Egzotycznego, sorry.
O! O! O!
Czekaj. To ma... To dwa sloty zabiera, co nie?
No tak, tak.
Ej, pokaż to. Albo nie, zaraz, bo tu typ jest. To nie, czekaj, dobra, ty to miej.
Dobra.
Ja mam...
Weź rifta, weź rifta, weź rifta.
Nie, bo ja mam y, cztery płaszczaki i sześć małych.
No musisz wziąć. Oni się z nas śmieją. Weź ty buduj na przykład.
Czekaj, no.
No kurde, zostałem obity.
Aha, ma zero pingu. No!
No, a...
Ale tryhardy, ja
Aha. Nice. <gasps> Ale koksu grzyb.
Ja wiem, co to jest!
Co?
Stara miejscówka! Przychodź tutaj.
No wiem, że stara, no bo jak już od razu powiedziałeś krzesło, to się domyśliłem. <gasps> O, już widzę jakieś tam hangary. O, tu masz apteczki.
Dobra, nie chcę.
Bierz. Tam kolejna. Kurde. Tutaj krzesełko. Nie pamiętam, w jakim sezonie było, ale było. I tu hangar. Kurde.
Mm.
Sunięty skład. Kiedyś to się nazywał... Nie pamiętam, jak się nazywał. Stęchły? Nie.
O! Kolejna nowa, stara miejscówka.
Aha.
Lecę tam. Chodź za mną.
Co tak w ogóle? Typa mam!
Typa?
Ta.
No idę, idę. No ja nawet bym nie przyszedł, bo nie zdążę. Zabijesz go?
Wątpię.
O, o, idę już do ciebie. Tylko przeżyj. Kebo1ek, wszystko rób, żebyś żył.
Heavy ma. Drugi jest.
Dobra, idę, idę, idę. Nie wiem, ile jest metrów od ciebie, ale staram się jak najszybciej.
No.
Kebo1ek, przeżyj.
Nie, nie da się. No. Kurde, za daleko się oddalasz. Pamiętaj, że mam auga, na blisko nic nie mam. A! No i dostałem snajperkę.
No Kebo1ek, ty tragiczny jesteś. Chodź.
No a co on ci poradzi, że nawet nie wiem, skąd dostałem snajperkę?
Ja nie mogę, ale to było...
No.
No, zaraz coś trafi. Kebo1ek, no nie możesz tak.
A co mam poradzić, że nawet pompy nie mam? A ty akurat jak się bijemy, to ty mi uciekasz.
Ja...
Albo się walczy do końca, albo się ucieka.
No.
No tamten już miał biało. Ten.
No Kebo1ek, już drugi raz.
Okej, widzę, to na tyle z tego odcinka. Niestety nie udało nam się zrobić wina. No ale jak teraz będę se grał jeszcze z Neo i zrobię wina, to wrzucę do odcinka parasolkę. No i dzięki za oglądanie i do następnego.
Cześć.